Dotrzymaliśmy słowa polskim rolnikom. Ważna strategiczna decyzja sprzed kilku lat pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana premiera Jacka Sasina o stworzeniu gigantycznego, multienergetycznego koncernu i poparcie wizji Daniela Obajtka. Wizji, która w istocie sprowadza się do tego, aby w słowniku polskim synonimem słowa bezpieczeństwo było słowo Orlen. I tak w istocie, szanowni państwo, dzisiaj jest. Orlen znaczy bezpieczeństwo. Daniel Obajtek z całą, z całym zespołem Orlen S A daje nie tylko Polsce, ale Europie przykład, że transformacja energetyczna powinna być sprawiedliwa i oparta o rolnictwo. Powinna i jest oparta o rolnictwo. Bo rzeczywiście decyzję o wzmocnieniu potencjału produkcyjnego Anwilu, co spowoduje, że Anwil osiągnie dwudziestopięcioprocentowy udział, w, jeżeli chodzi o um, sprzedaż nawozów azotowych, jest decyzją, która wzmacnia bezpieczeństwo azotowe i to, o czym mówił pan minister Robert Telus, bezpieczeństwo żywnościowe, szczególnie po agresji Rosji na Ukrainę. To jest bardzo ważna informacja dla polskich rolników. Ale chcę jeszcze również e, powiedzieć o tym, że inne inwestycje Orlenu są również inwestycjami w sektorze właśnie w tym nawozowym. To jest deklaracja, która padła i jest wpisana w strategię Orlenu o budowie stu dużych biogazowni, biometanowni. Powoduje to, że produkt pofermentacyjny z, ze wsparcia przy realizacji inwestycji produkcji energii i ciepła i biogazu będzie również produktem, który będzie zastępował nawozy, w większości nawozy, mam nadzieję, potasowe, po to, żeby wyeliminować ten import, który jest dzisiaj największy tych nawozów z Niemiec. Innymi słowy, Orlen nie tylko staje się i jest bardzo ważnym graczem, jeżeli chodzi o nawozy azotowe, ale za chwilę stanie się również bardzo ważnym graczem w perspektywie kilku lat, a więc partnerem dla polskiego rolnika, jeżeli chodzi o te najbardziej naturalne nawozowe produkt pofermentacyjny. A mówię to dlatego, że razem przygotowaliśmy ustawę, która została poparta przez czterystu czterdziestu ośmiu posłów, bez głosu sprzeciwu, bez głosu wstrzymującego się. Ustawę o biogazowniach rolniczych, która ułatwia tego typu inwestycje, o pofermencie, które właśnie ułatwia wprowadzenie jeszcze szybciej dla polskiego rolnika tego nawozu naturalnego na rynek i oczywiście o biopaliwach. I w tym sensie oczywiście trzeba zawsze mówić o tej ważnej logistycznej decyzji prezesa Obajtka i Orlen S A z tego roku, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie paliwo E dziesięć z większą ilością biokomponentów, ponad dwieście tysięcy metrów sześciennych więcej bioetanolu w czternastu polskich zakładach. To jest doskonała informacja dla polskich rolników, bo nie będzie jak dzisiaj potrzebnych trzy miliony produktów rolnych, w większości kukurydzy i rzepaku do produkcji biopaliw, ale trzy i pół miliona ton. I ufamy również, że takie decyzje jak rozpoczęcie wielkiej inwestycji, największej inwestycji budowy tłoczni rzepaku w Kętrzynie, to jest również ogromny impuls rozwojowy dla polskiego rolnictwa. Nawet sześćset tysięcy ton rocznie rzepaku będzie tam przerabiane w Kętrzynie. Te decyzje pokazują, że Orlen ma bardzo przemyślaną strategię. Transformacja energetyczna musi mieć filar oparty o rolnictwo. Musi być korzystna dla polskich rolników. Dla polskich rolników jest to informacja dobra, dlatego że z jednej strony będą mieli doskonałe produkty nawozowe i będą mieć zapewnione tutaj bezpieczeństwo, z drugiej strony będą mieć dodatkowy filar dochodowy, bo partnerstwo z Orlenem oraz innymi również firmami, które wezmą przykład z Orlenu, bo taka jest właśnie, taki był pomysł na tworzenie multienergetycznego koncernu, aby był naprawdę inspiratorem dobrych rozwiązań dla polskiej gospodarki. Dobry pomysł opierania części swojej strategii na polskiej wsi, na obszarach wiejskich powoduje to, że rolnicy będą mieć dodatkowy dochód ze sprzedaży chociażby biomasy, z dostarczania produktów rolnych, a więc co to oznacza dla nas wszystkich, dla milionów Polaków? Stabilizacja, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo żywnościowe. I w tym sensie, szanowni państwo, tak, Orlen dzisiaj staje się realnie, nie słowami, ale czynami synonimem bezpieczeństwa. I te wszystkie ataki na Orlen, jak otwieram szczególnie te zagraniczne koncerny, w których jeszcze nie tak dawno pracował Gerhard Schröder, to wiem o tym, że jeżeli jest atak, to znaczy, że jesteśmy w przededniu ogłoszenia jakiejś ważnej decyzji z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego, żywnościowego czy nawozowego realizowanej przez Orlen. I to jest właśnie ważne w tej e, strategii. Mieć wizję, realizować ją. I powiem, szanowni państwo, jako Opolanin, jako mieszkaniec Opola, województwa opolskiego, jako człowiek, który również, można powiedzieć, jest pośrednio częścią, był pośrednio częścią dzisiaj wielkiego koncernu, bo kiedy jako wiceprezes P G N I G w dwa tysiące szesnastym roku odwracaliśmy wajchę ze wschodu na zachód, bo nasi poprzednicy w latach dwa tysiące siódmy piętnasty chcieli kupować rosyjski gaz do roku dwa tysiące trzydziestego siódmego. Nigdy im tego nie zapomnimy. Nie byłoby tych inwestycji, szanowni państwo, gdyby Donald Tusk w dwa tysiące dziesiątym roku zrealizował swój plan z Waldemarem Pawlakiem i zakontraktowali do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku gaz ziemny z Rosji. Bylibyśmy do dzisiaj zabetonowani drogim rosyjskim gazem i pogrążeni w gigantycznym kryzysie. To wtedy twarda postawa pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego z września dwa tysiące dziesiątego roku w Sejmie doprowadziła do tego, że cofnęli się. I o tym trzeba pamiętać.
Bo jako Opolanin chcę jasno zadeklarować mieszkańcom i Włocławka, i całego województwa kujawsko-pomorskiego, dla którego to jest największa taka inwestycja, miliard siedemset milionów złotych, kilkaset nowych miejsc pracy, a przede wszystkim dobra informacja dla polskiego rolnika. piętnastego października pójdę na referendum i zagłosuję nie. Nie, aby nikt nigdy nie miał zakusów i pomysłów na sprzedaż i sprywatyzowanie tej wspaniałej instalacji, tego wspaniałego zakładu przedsiębiorstwa ANWIL. Pójdę po to, żeby Polska była zabezpieczona, jeżeli chodzi właśnie o realizację strategii bezpieczeństwa, która w tej chwili jest realizowana, bo Orlen znaczy bezpieczeństwo. Dziękuję.